Się bardzo serdecznie w Room of Pandora. E, my sobie weźmiemy od początku. E, to jest gra typu point and click, żeby rozwiązać zagadkę. Somebody. Somewhere. To heaven. Tak. Um, więc naszym celem będzie rozwiązywanie zagadek. Um, raczej o tej grze nikt nie słyszał. Oprócz mnie i Chińczyków znowu. E, możemy tutaj poruszyć e, elementy. Ja na przykład długo nad tą zagadką, zagadką myślałam, bo myślałam, że nie wolno poruszać elementów. No, ludek, spinaj się. Gra jest w sumie ciekawa, w sensie nie jest ona droga, więc w sumie można sobie pozwolić na taki wydatek. Nie wiem, ile kosztowała dychę albo z dwadzieścia. Przy niektórych zagadkach można się rzeczywiście zaciąć, więc yy, polecam sobie zerknąć na YouTube'a na Chińczyków, którzy tam kiedyś coś nagrywali. Może pomóc. Dobrze, to było na tyle. Także w sumie trzymajcie się, do zobaczenia.